Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Archeo—Woodcraft. W tym filmie zaprezentuję Wam, jak za pomocą krzesiwa tradycyjnego, zwanego też czasem kowalskim, rozpalić bez większych problemów ognisko. Zapraszam. Tutaj mam przygotowane rzeczy do rozpalania ognia. Krzesiwo wraz z krzemieniem. Tutaj grzyb, który będzie nam służył jako hubka, to jest akurat błyskoporek podkorowy. Materiał, który będzie służył do rozdmuchania już żaru z tej rozpalonej hubki. To są wiechy traw oraz trochę kory z łykiem z lipy. Następnie kora brzozowa i suche gałęzie świerkowe, które posłużą nam za pierwszą cienką partię opału. Ważne jest to, żeby wszystko mieć zawczasu przygotowane i pod ręką, żeby potem nie musieć się spieszyć w czasie rozpalania dodatkowo bardziej niż jest to niezbędne. Krzesiwo jest twardym kawałkiem stali, którym uderzamy o krzemień lub ogólnie twardszą powierzchnię. Z drugiej strony. Powierzchnia krzemienia musi być ostra. Uderzamy, jak widać, pod takim kątem, przeciągając krzesiwo przez krawędź krzemienia. Ja wezmę inny krzemień, bo ten był już trochę stępiony. Tą stronę błyskoporka, którą będziemy rozpalać, warto jest nieco ponacinać, nawet za pomocą krzemienia, tak żeby miała większą powierzchnię. Też nie każdy kawałek błyskoporka nam się zapali, bo no niestety on im bliżej powierzchni, tym jest twardszy i bardziej zbity. Najlepiej brać fragmenty ze środka, które powinny być jak najbardziej żółte. Łapie na chwilę, ale gaśnie.
Jest to hubka o wiele trudniejsza do rozpalenia niż na przykład zwęglana bawełna. Jednak jest o wiele łatwiejsza w transporcie, ponieważ się tak nie kruszy i o wiele dłużej się pali. No i znowu przez chwilę był żar i zgasł. Chyba ten kawałek się nie sprawdzi. Spróbuję z następnym. O, ten powinien być lepszy. No zdecydowanie inny kawałek po paru uderzeniach już się zajął. Następnie umieszczamy go w czymś, co nam pozwoli uzyskać z tego płomień. Najlepsze jest właśnie sucha trawa, siano, wiechy trzciny są bardzo dobrym rozwiązaniem. Z rzeczy, których nie znajdziemy w lesie, to pakuły są doskonałe.
I mamy płomień. Od płomienia odpalamy korę brzozową. To zgarniamy też tutaj. Kilka kawałków kory. Na to gałęzie świerkowe i trochę właściwego opału. A, też gałąź świerkowa. No i jak widać, udało nam się całkiem łatwo ognisko rozpalić. Kawałek huby nadal się tli, jak widać. Czy huby, błyskoporka. Przewagą hubek produkowanych z grzybów jest to, że po pierwsze dają o wiele dłuższy żar niż zwęglona bawełna, co w terenie znacznie ułatwia nam rozpalenie rozpałki, która będzie na przykład lekko wilgotna. A z drugiej strony no, są łatwiejsze do pozyskania w terenie. Natomiast taki niepozorny pniaczek po ściętym drzewie może też być bardzo przydatną rzeczą. Mianowicie wszystkie części, które nie były przesycone żywicą, zdążyły już w nim dawno się rozłożyć. Wszystkie dodatkowe korzonki cieńsze też są już rozłożone. Dzięki czemu można go stosunkowo łatwo wyrwać i uzyskać z niego bardzo dobrą rozpałkę.
O! Z całego systemu korzeniowego drzewa zostało tylko tyle już. Teraz muszę oddzielić z tego ziemię i to, co jest spróchniałe lub ogólnie się rozkłada, ponieważ w tym nie będzie żywicy. Następnie dobrze jest taki korzeń trochę rozdrobnić. Niestety nie jest to najłatwiejsza rzecz, ponieważ włókna w nim będą bardzo poskręcane. Ale na przykład tutaj już widać, że jest przesycony żywicą. O, tutaj mamy elementy, które już są ewidentnie spróchniałe, a środek całkowicie twardy, ponieważ jest przeżywiczony.
Jak widać cały ten fragment, który pozyskaliśmy, jest żywiczny. Wystarczy on na pewno na rozpalenie wielu ognisk. Można go używać albo zamiast, albo oprócz kory brzozowej na samym początku. Nieco trudniej się zapala, zwłaszcza ten, który oprócz żywicy ma cały czas dużo wody. Jednak pali się zdecydowanie dłużej od kory brzozowej, dzięki czemu lepiej się sprawdza. W tym filmie to już wszystko. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, obejrzyjcie inne filmy na moim kanale. Zasubskrybujcie go, żeby nie przegapić kolejnych materiałów oraz zapraszam do polubienia też naszego profilu na Facebooku oraz śledzenia nas na Instagramie.